Jakiś czas temu mówiliśmy wam o ciekawym eksperymencie fana, który postanowił wykorzystać ostatnie demo Matrixa na Unreal Engine pięć i trochę je zmodyfikować. Stworzył mechanikę latania mocno inspirowaną Supermanem, efektami swojej pracy pochwalił się na Twitterze oraz Reddicie i ludziom bardzo się spodobało. Demo udowadnia, że gra o Supermanie jest możliwa do zrobienia, nawet mimo krótkiego czasu tworzenia, który wynosi tydzień. Po najlepsze ceny gier zapraszam na eneba kropka com. A z kodem LOOTBOX wydacie jeszcze mniej kasy. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Gość stworzył mechanikę latania, której nie powstydziliby się giganci branży. Od dawna wydawcy i twórcy boją się tworzenia gry o najsilniejszym superbohaterze. Swego czasu nawet jedna taka gra została anulowana. Po genialnym odbiorze pracy Volot postanowił zebrać małą ekipę i zaczął pracować nad pełnoprawnym tytułem Supermanopodobnym. Oczywiście nie możemy spodziewać się cudów, bo jednak stworzenie gry triple A nie jest możliwe ze środkami, jakie gość posiada i mimo wszystko, jeśli jego produkcja się ukaże i zbierać będzie coraz to większe zainteresowanie, Warner Brothers Może w końcu zdecydować się stworzyć grę triple A. Za to tytuł fana może stać się niesamowicie intrygującą technologiczną ciekawostką i inspiracją, bo przecież nie od dzisiaj wiadomo, że największe przełomy w grach wychodzą od niezależnych indie deweloperów. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie i jakie gry chcielibyście zobaczyć na tym silniku. Kojarzycie chyba Diablo dwa Resurrected. Jeśli ktoś jakimś cudem nie zna tego tytułu, to jest to odnowiona całkiem niedawno wersja Diablo dwa, która zebrała ogromne grono entuzjastów i jak się okazuje sprzedała już pięć milionów egzemplarzy. Tytuł ukazał się na P C i konsolach i mimo tego, że Diablo miało kilka problemów technicznych, to wydaje się, że twórcy odwalili kawał dobrej roboty, szczególnie za sprawą ostatniego patcha dwa cztery, który poprawił ogromnie dociągnięć. Także w przyszłym tygodniu, dwudziestego ósmego kwietnia, Diablo dwa Resurrected wystartuje pierwszy sezon rankingowy. Wszyscy jednak najbardziej czekamy na Diablo cztery, bo jest to gra zapowiadana od lat i szczerze nie mogę się już doczekać kolejnych gameplayów, ale tak się składa, że kilka dni temu zintegrowano ze sobą Vicarious Visions i Blizzard, czego skutkiem są wspólne prace nad grą, co z pewnością przyspieszy i poprawi jakość prac nad kolejną odsłoną Diablo. Solasta Crown of the Magister to turowy R P G fantasy, który spotkał się z dobrym przyjęciem ze strony graczy. Nawiązuje do takich gier jak Divinity Original Sin czy legendarny Baldur's Gate i tak się składa, że Solasta otrzymała dodatek Lost Valley, który można kupić na Steamie i Gogu za pięćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, ale to nie koniec niespodzianek. Twórcy postanowili wprowadzić do gry tryb sieciowy, jak i kooperację od dwóch do czterech graczy, także teraz bez problemu zagracie ze znajomymi, ale wróćmy sobie może do Lost Valley, czyli dodatku, który skupia się rzecz jasna na kampanii fabularnej, a co ciekawe, to fabuła oferuje nieliniową opowieść z wieloma zakończeniami, a podczas naszej przygody napotkamy nowe lokacje i przeciwników. Także jeśli chcecie sobie kupić podstawkę, jak i dodatek, to macie serio fajne promki na Steamie, a link znajdziecie w opisie. Wiele osób wspomina, że mimo kolejnych aktualizacji dalej nie dostaliśmy języka polskiego, co jest przynajmniej dla mnie konkretnym nieporozumieniem i kompletnie nie rozumiem tego trendu pomijania języka polskiego, jakby nasza społeczność graczy była znikoma i nie miała znaczenia. Według mnie totalna kpina, zresztą napiszcie, co myślicie o tym w komentarzach. Ostatnio nastąpiło spore nieporozumienie między C D Projekt Red a społecznością, na które dałem się nabrać, zresztą nie tylko ja, bo błąd wynikał od strony samego dewelopera. Popularny ostatnio temat raportu finansowego firmy, z którego mogliśmy się dowiedzieć na przykład o przesunięciu D L C oraz o tym, ile osób nad nim pracuje, Jednakże okazuje się, że wykres został poprawiony, bo zawierał tak na dobrą sprawę fałszywe informacje. Z tamtej grafiki wynikało, że jakieś siedemnaście procent zespołu pracuje nad rozszerzeniem do Cyberpunka, ale okazało się, że jest to czterdzieści dziewięć procent, więc różnica jest ogromna i całkowicie zmienia nam punkt widzenia. W najnowszej grafice jasno widać, że Cyberpunk jest obecnie priorytetem, jeśli chodzi o pracę C D Projektu, a po wcześniejszym wykresie wszyscy myśleli, że chodzi o Wiedźmina, bo przecież wszystko na to wskazywało. Nie wiem, z czego wynika taka pomyłka i jakim cudem nikt z firmy nie zweryfikował wykresu, ale według mnie jest to spora wtopa, bo przez to w sieci lądują fake newsy. Zresztą sam się zdziwiłem, że premiera dodatku przesunięta jest na przyszły rok, a dalej pracuje nad nim siedemnaście procent zespołu, także podkreślam jeszcze raz, że jest to czterdzieści dziewięć procent, co sprawia, że grą nadal zajmuje się znaczna część zespołu Redów i nie mamy się o co martwić. Stety niestety tracą tutaj troszkę fani Wiedźmina, bo tak na dobrą sprawę nadal mniejsza część zespołu zajmuje się tworzeniem nowej sagi, przynajmniej tak wynika z tego prawidłowego wykresu. Tak czy siak jest to raczej odległy projekt, więc nie ma co gadać i Redzi po prostu muszą nadal rozwijać Cyberpunka i wprowadzać nowości, bo to jednak projekt, na który poświęcili wiele lat i raczej nic go tak po prostu nie przekreśli i nie odetnie od pracy. Przynajmniej tak mi się wydaje. Mega dziwna sytuacja i mam nadzieję, że będą przykładać większą uwagę do weryfikowania swojej pracy, bo albo zawinił grafik, albo ktoś serio pomylił statystyki. Już parę razy na naszym kanale wspominaliśmy wam o Medieval Dynasty, czyli takim średniowiecznym sandboxie, który na ten moment zanotował dziewięćdziesiąt procent pozytywnych opinii, a jednocześnie bawi się tam od tysiąca do dwóch tysięcy graczy, co jak na to, że jest to dość niszowa i niezależna produkcja, jest wynikiem całkiem godnym, szczególnie że premiera odbyła się jeszcze we wrześniu. RenderCube cały czas wypuszczają nowe aktualizacje i usprawnienia i nie zamierzają się zatrzymywać, bo poznaliśmy ich dalsze plany. Po pierwsze chcą rozwinąć parę wątków, nowych zadań i wprowadzić dialogi oraz co ważne udostępnić wersję na konsolę, jak i dodadzą do gry nowe zbroje, tarcze czy herby. Pierwsze zmiany pojawią się już niedługo, zaś te największe dopiero w przyszłym roku. Jest to oczywiście niewielki zespół, więc zmiany mogą trochę potrwać. Niewykluczone są także drobne opóźnienia, ale mega szacun za rozwój i stawianie sobie naprawdę konkretnych celów. Medieval Dynasty dostępny jest także w Game Passie, a na Steamie trwa promka, dzięki której kupicie grę za osiemdziesiąt jeden siedemdziesiąt pięć. Ukraińskie studio odpowiedzialne za Stalkera, G S C Game World, jakiś czas temu zorganizowało akcję charytatywną, której zyski miały zostać przekazane rzecz jasna na pomoc Ukrainie w tym niezwykle trudnym czasie. A deweloper przygotował nawet specjalne promocje, dzięki którym nie dość, że mogliśmy kupić gry taniej, to jeszcze pomagaliśmy potrzebującym za naszą granicą. Akcja się zakończyła i finalnie zebrano jakieś osiemset tysięcy dolarów, co jest naprawdę fajnym wynikiem. I wydaje mi się, że społeczność graczy może być z siebie naprawdę dumna. Twórcy opublikowali krótkie oświadczenie na Twitterze, w którym poinformowali także, że wszystkie fundusze przekażą organizacji Come Back Alive. Już nieraz to mówiłem, ale gdy przychodzi co do czego, to gracze naprawdę potrafią się zjednoczyć. Zresztą nie tyczy się to tylko i wyłącznie graczy, bo deweloperzy, jak i największe firmy także pokazują, że potrafią pomagać i przekazują często ogromne środki na różne fundacje. Zbiórki na rzecz Ukrainy można zaobserwować także u streamerów, którzy z donate'ów często zbierają kwoty rzędu dziesięciu tysięcy w górę, więc szacunek dla wszystkich, którzy decydują się pomagać. Także to na tyle, dziękuję za obejrzenie, trzymajcie się i do jutra.